Opowiem wam o mojej filozofii dotyczącej pierwszych sezonów. Zauważyłam, że pierwsze sezony kończą się w momentach, które powinny być de facto przerwą przed drugim aktem. Wygląda na to, że wszyscy oczekują drugiego sezonu, ale ja uważam, że to nie jest dobry pomysł. Myślę, że powinno się włożyć wszystko, co można w pierwszy sezon i dać widzowi dobre rozstrzygnięcie, które będzie satysfakcjonujące, ale też zostawi te kilka okruchów tajemnic, tak by potencjalnie chcieć obejrzeć także drugi sezon. Musi być więc trochę tego i trochę tego. Nie chcesz zostawiać całości, tak jak Obi-Wana czy jakiegoś miniserialu, gdzie tak naprawdę nie ma zbyt wielu powodów, by chcieć oglądać ten drugi sezon. Jeśli chodzi o Akolitę, to w ostatnich odcinkach jest wystarczająco dużo znaków zapytania, na które chciałbyś poznać odpowiedź. Moje podejście jest takie, że wrzuciłam wszystko, co miałam do sezonu pierwszego, kto bowiem wie, co może się wydarzyć. Tak, dobrze się domyślacie, to są słowa pani Leslie Headland, a więc showrunnerki Akolity, w wywiadzie udzielonego Entertainment Weekly. I serio, naprawdę pani Headland nie wie, czy stacja, czy platforma, czy Disney zapali światło dla drugiego sezonu tak kasowego dzieła, jakim była Akolita. Sama, co więcej, nie wie, czy chciałaby w ogóle kontynuować ten projekt, czy warto, no bo przecież pierwszy sezon to wrzucamy to, co najlepsze, więc ten drugi sezon to właściwie po co? No coś mi tu ewidentnie śmierdzi.
You're lying.
I szczerze powiedziawszy, pierwszy raz spotykam się chyba z taką postawą twórczyni, showrunnerki. Oczywiście mieliśmy całkiem niedawno Hiroyukiego Sanadę w przypadku Shoguna, który tam grał właśnie główną rolę i on twierdził w trakcie tego nawet pierwszego sezonu, że jemu się wydaje, że to jest taka właśnie spójna, fajna całość, że ten drugi sezon czy kolejne to nie będą potrzebne, no bo oni tu całą historię sobie elegancko domkną. Ale jak się okazało, drugi i trzeci sezon zostały finalnie zamówione, no bo mieliśmy jednak do czynienia z kasowym hitem i to jest zupełnie jakby inna w ogóle półka. Porównywanie Shoguna do Akolity nie ma większego sensu, więc tym bardziej warto się zastanowić, o co tu chodzi. Pierwsze, co gdzieś tam nasuwa się na myśl, to fakt, że gdyby Akolita faktycznie był tak wielkim kasowym hitem i nie tylko pozwolił platformie zarobić konkretne pieniądze, nie tylko był wabikiem dla fanów, którzy by go tam chwalili, już nie mogli się doczekać tych kolejnych sezonów, kolejnych odcinków, to naturalne by było, że już pewnie dostalibyśmy info, że drugi sezon jest w planach, ma zielone światło, jest przy tym odpowiednia ekipa i możemy jechać już niedługo z koksem. To są normalne procedury, to są normalne rzeczy. Tak było w przypadku Rodu Smoka, tak było w przypadku The Boys, że weźmiemy tylko takie świeże historie. Tak było w przypadku Mandaloriana przecież, wcześniej także Star Warsowy projekt, czy nawet Wiedźmina, o którym można powiedzieć wiele rzeczy, ale na pewno nie to, że był jakimś kasowym hitem.
Am I dead?
No a tymczasem o drugim sezonie Akolity wciąż nic nie wiemy, ani widu, ani słychu. I jeśli mam być szczery, to naprawdę jakoś strasznie zaskoczony tym faktem nie jestem. No bo widzicie, mowa tu o projekcie, który jawnie gardzi widzami danego uniwersum, który wprowadza jakieś dziwne rozwiązania, który w ogóle nie szanuje oryginału, na którym bazuje, co wydaje mi się jest dość sporym, jeśli nie podstawowym grzechem. I trochę przypomina taki produkt, to o czym Drwal mówił na swoim kanale, gwiezdnowojenno podobny, to wydaje mi się, że jest naprawdę celne określenie. Jeśli to wszystko zbierzemy do kupy i popatrzymy także na to, jak ten serial jest odbierany właśnie przez widzów, no to składając te wszystkie klocki do kupy, mamy chyba odpowiedź, co z tym drugim sezonem może być nie tak.
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
Kilka niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia?
Bo to jest naprawdę jednak sztuka, żeby stać się najgorszym, najniżej ocenianym produktem, filmem, serialem, który kiedykolwiek był sygnowany marką Star Wars. Do tej pory to był ten taki świąteczny event sprzed wielu, wielu, wielu lat i to była faktycznie kupa okropna. No ale jak się okazało, Akolita dał radę, spadł na samo dno, więc no de facto w czymś jest najlepszy. I ja wiem, że nie dla wszystkich te oceny z Rotten Tomatoes, one są jakieś wymierne, dla niektórych w ogóle nie mają żadnego znaczenia, spoko, ale bazując gdzieś tam na twardych liczbach mamy 14% z kilkudziesięciu tysięcy ocen widzów i dalej 80 parę, jeśli chodzi o recenzentów, ale z tymi recenzentami to wiecie jak jest. I naprawdę biorąc to wszystko pod uwagę, wydaje mi się, że ta wypowiedź, cały ten wywiad pani Headland dla Entertainment Weekly to nie jest jakaś przypadkowa sprawa, bo ona oczywiście tam kreśli przed nami taką piękną historię o tym, że no, najważniejsze to jest włożyć wszystko co najlepsze, co ma się do pierwszego sezonu, no bo nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć później. I wiecie co? Ja taką postawę, o dziwo, szanuję, bo też nie lubię, kiedy pierwszy sezon jest tak naprawdę trailerem czy jakąś rozgrzewką przed dalszą historią.
I tutaj akurat się w pełni zgadzam, że pierwszy sezon to powinna być jakaś całość, drugi sezon to jest tym drugim aktem i też powinno być jakąś całością, a niekoniecznie musi być tak, że ten pierwszy sezon to jest właśnie jakiś zwiastun tego, co dopiero dostaniemy później, jeśli zobaczymy sezon drugi, a więc wykupimy kolejne prawa do kolejnych miesięcy platform streamingowych i tak dalej. Więc ta postawa wydaje mi się celna, aczkolwiek w tym przypadku uważam, że jest to zwykła zasłona dymna. Trudno bowiem nie oprzeć się wrażeniu, że tutaj mamy jednak drugie dno i ten wywiad, i te konkretne słowa wcale nie wyjmowane z jakiegoś kontekstu, bo wszystko było naprawdę w ciągu wywiadu, więc to nie jest gdzieś tam rzucone na konferencji, czy na jakimś konwencie, czy na jakimś innym briefie, tylko właśnie w konkretnym wywiadzie, zapewne także autoryzowanym, bo tutaj mamy jednak papier, więc to też jest ważna sprawa i moim zdaniem to jest przygotowywanie sobie gruntu pod to, że niedługo być może pojawi się informacja o tym, że jednak serial zostanie anulowany, co nie byłoby żadną niespodzianką, bo recenzje są chłodne, przyjęcie widzów jest chłodne, serial został już po tych 5 odcinkach dość mocno wyjaśniony, zmieszany z błotem za te swoje nielogiczności, głupoty i to, jak traktuje widza, i to, jak traktuje oryginał, czyli mamy tu tyle grzechów w stosunku do tego całego świata, że no, wydanie kolejnych 180-200 milionów na kolejny sezon to by była jawna działalność na szkodę spółki. A dajcie znać, jak wy myślicie, jak postrzegacie całą tą sytuację, no bo tu oczywiście sobie trochę spekulujemy, ale na podstawie bardzo konkretnych wypowiedzi, czy Akolita powinien dostać drugi sezon, czy jednak te anulowanie to by była najlepsza możliwa decyzja, tak samo jak zabranie w ogóle Gwiezdnych Wojen z łap Disneya, ale to już tylko moja opinia. Czekam na wasze w komentarzach, a w tym materiale to już wszystko. Żegnam się z wami i do zobaczenia.